I jak doładujecie sobie moc, to praktycznie nic nie pedałujecie, a one suną jak oszalałe. No i tak, moi drodzy, wygląda Różowa ulica, cała w remoncie. Hałas, hałas i jeszcze raz hałas. No to, moi drodzy, witajcie już kolejnego dnia. Wstaliśmy przed 6 rano, poogarnialiśmy się, zjedliśmy śniadanie, wszystko to, co wiadomo, trzeba zrobić rano. No i teraz już ruszamy. Na dworze jeszcze jest ciemno, ale do Lizbony mamy prawie 3 godziny drogi, a że chcemy tam coś fajnego zobaczyć i wam oczywiście pokazać, no to musieliśmy wcześniej wstać. Proste. Dobra, gasimy światło. Gasimy światło. Gasimy światło. Wy nic nie widzicie, widzicie teraz tylko autko. Więc sprawdzamy, czy zamknięte. Zamknięte. To do zobaczenia na trasie. No to witajcie, moi drodzy, chwila przerwy na parkingu. Jeśli chodzi o toalety na autostradzie, to są one bezpłatne. Autostrada oczywiście jest płatna, są dwie metody. My przez to, że mamy wypożyczony samochód, możemy korzystać z e-tola. Kosztuje nas to, jak już wcześniej mówiłem, 1,5 euro za samo urządzenie, a autostrada jest płatna. Jak jechaliśmy do Lagos, to było troszeczkę inaczej. Tam co odcinek jest informacja na znaku, że pobiera tam 55 centów, 60 centów za autostradę i słychać takie piknięcie. Tutaj ten odcinek do Lizbony jest troszeczkę inny. Kiedy wjeżdżacie właśnie, albo wybieracie bramki, gdzie szczytują was na wjeździe i dopiero pobierze wam kasę na wyjeździe, albo pobieracie bilet prawie jak w Polsce, bo tam te autostrady się zmieniają. No i wówczas możecie opłacić na wyjeździe tą autostradę, bo przy zjazdach takie bramki są. O tym oczywiście pamiętajcie, bo kary są bardzo wysokie za brak opłaty za autostradę. No i to co? Kontynuujemy dalszą podróż. Dodam tylko, że jeśli chcielibyście na przykład napić się tutaj kawy, to musicie liczyć około 2 euro. Czekolada jest w tej samej cenie. Do zobaczenia na trasie.
No to witajcie, moi drodzy, trochę zmarznięty, chyba z pół godziny zajęło nam ogarnięcie założenia trzech kont, podpięcia karty i tak dalej, żeby można było wypożyczyć sobie elektryczne rowerki. Muszę zdjąć to, ale udało się. Mamy je. No i lecimy do centrum Lizbony. Więc bądźcie razem z nami i powiem wam, jak tutaj jeździ się rowerami. No i jak to wszystko wyszło na końcu cenowo, bo to też jest ważne. Tutaj jednak płacimy w euro. Dobra, kończę gadać i skupiam się na jeździe. Pa! No to witajcie, moi drodzy, ze ścisłego centrum Lizbony. Tutaj przed nami pomnik jednego z królów Portugalii, który tutaj właśnie zdobywał tę ziemię i chronił swoich poddanych, a za nami z 1875 roku łuk triumfalny, który też jest ozdobą tego miasta. Pogoda jak na razie w sumie nas rozpieszcza, bo nie ma żadnych chmur, jest w słońcu ciepło, w cieniu chłodno, ale jakoś dajemy radę. Też tam słynny tak zwany żółty w sumie bus, ale tak naprawdę chodzi o tramwaj zabytkowy, który tutaj też po Lizbonie się przemieszcza. No i turyści czy też mieszkańcy mogą sobie nim przejechać i zwiedzić najważniejsze zabytki tego miasta. Bardzo fajny klimat tutaj nad rzeką, można powiedzieć utrzymany, taki południowy, ale taki troszeczkę już bardziej na bogato. Fajnie to wszystko wygląda, miło na pewno będzie nam się tu spacerowało i jeździło rowerami, no bo udało nam się tam wszystko ogarnąć. Mniej więcej subskrypcja to 2 euro i wtedy do 45 minut jazda jest za darmo, a powyżej już trzeba płacić tam od w sumie kolejnych 2 euro, więc można się łapać, dojeżdżać do kolejnych stacji, odkładać rowery i tak kontynuować je, żeby móc za 2 euro podróżować po całym mieście. Jest to na pewno jakaś fajna alternatywa, więc o tym pamiętajcie, ale całe podsumowanie oczywiście dam wam na końcu, jak już zobaczymy tak naprawdę, ile to wszystko będzie nas tutaj kosztować. No to co? Mniej gadania, więcej ładnych obrazków.
No moi drodzy, to czas na kolejny punkt na mapie Lizbony, który ponoć trzeba zobaczyć, czyli winda wynosząca nas na jeden z punktów widokowych. To żeliwna konstrukcja powstała w 1902 roku. Jak czytamy w niejednym przewodniku, trzeba to po prostu być i trzeba tam wjechać. No to skoro jest to jedno z największych i najbardziej pożądanych atrakcji, to tam właśnie teraz zmierzamy. Zobaczcie sobie, jak to wygląda z perspektywy dołu, a za chwilę zobaczycie, jak to wygląda z perspektywy góry. Jeśli oczywiście jest czynny, ale z tego co widzę, ludzie tam wchodzą, więc miejmy nadzieję, że my też będziemy mogli tam wjechać. No to moi drodzy, Hit Planeta dotarła windą na sam szczyt tej widokowej wieży. Bardzo ładnie tutaj jest, także jeśli macie ochotę, to oczywiście z tej windy możecie skorzystać, ale możecie też wejść tutaj od strony takiej jakby katedry, pałacu, który jest tutaj w pobliżu. Jest tu też do góry restauracja, w której możecie napić się wina i zjeść ichniejszego takiego jakby ziemniaka zapiekanego z serem w środku. Także Portugalia, Lizbona zachęca smakami, widokami, no i tym wszystkim, co jeszcze tutaj my zobaczymy, a wy razem z nami okiem tej kamery.
No i moi drodzy, kontynuujemy podróż, tym razem znowu naszymi przesympatycznymi rowerami. Tutaj jeden z parków, który możecie sobie odwiedzić, Edwarda VII, z tego co dobrze pamiętam. A co najpiękniejsze, odkryliśmy funkcję rowerów elektrycznych, a więc jak działają. Tutaj pod licznikiem macie poziom pomocy. My jeździliśmy cały czas na jedynce, teraz odkryliśmy, że można zmieniać w niektórych rowerach na 3, w niektórych na 5. I jak doładujecie sobie moc, to praktycznie nic nie pedałujecie, a one suną jak oszalałe. Także pamiętajcie o tym, żeby sobie tutaj zmieniać biegi. Zmieniajcie sobie pomoc, zmieniajcie sobie przerzutki i zwiedzajcie Lizbonę. Ścieżek rowerowych nie brakuje i jest po prostu przesympatycznie. Do zobaczenia w Santa Cruz. No moi drodzy, w tej materii internet nie kłamał. Dzielnica Santa Cruz w Lizbonie to miejsce, gdzie na każdym kroku spotkacie restauracje, sklepy. Zresztą tam niedaleko jest też taka cała dzielnica tych bogatych wszystkich sklepów Armani, Guess i w ogóle te wszystkie marki, których ja kompletnie nie kojarzę, ale są. W każdym razie widać ten przepych. No i tutaj, jeśli mielibyście ochotę zrobić sobie jakieś zakupy albo zjeść coś dobrego, to właśnie do dzielnicy Santa Cruz w Lizbonie się wybierzcie. My właśnie na jakiś obiad zmierzamy. Jeśli restauracja okaże się dobra, tania, smaczna i z dobrymi porcjami, to oczywiście Was o tym poinformujemy. No i moi drodzy, już po obiadku Pastelaria Cheret, na taki bar w sumie padło, podobny do naszego baru mlecznego, że tak powiem. I nagrywaliśmy w środku no, dania jak w barze mlecznym, no tak musisz sobie to wyobrazić. Jedliśmy zupę warzywną, taki krem brokułowo-warzywny, tak bym to nazwał.
No i do tego ja jeszcze się zdecydowałem na takie mięsko z jajkiem, frytki i surówka. Jeśli chodzi o smaki, no to też nadal będę to podtrzymywał. Bar mleczny w Polsce, jeśli ktoś takie dania lubi i interesują go niskie ceny, no to tutaj na pewno takie znajdzie, bo zupa to 1,20 euro, a drugie danie to 4,5 euro. Więc jeśli chodzi o warunki portugalskie i w ogóle zachodnioeuropejskie, to cena na pewno jest niska. A teraz, moi drodzy, zmierzamy po rowery, żeby dostać się na Różową ulicę. Wszystkie panie i panowie, którzy ten kolor lubią, za chwilę będą mogli się na niego napatrzeć. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, pamiętajcie o łapce w górze i komentarzach. Dzięki temu pomagacie nam rozwijać ten kanał i może dzięki temu kiedyś wyruszymy już w taką podróż, która nigdy nie będzie miała końca. No i tak, moi drodzy, wygląda Różowa ulica, cała w remoncie. Hałas, hałas i jeszcze raz hałas. Ale przejdźmy się nią do końca i zobaczmy, czy zachwyci nasze oczy.
No moi drodzy, jeśli szukacie dobrego środka transportu po Lizbonie, to na pewno rowery gorąco i serdecznie mogę Wam polecić. Jeśli nie będziecie mieć swoich, to skorzystajcie z tego Gira Bike, dlatego że naprawdę fajnie to wychodzi cenowo. 2 euro w sumie musicie zapłacić, a jeśli będziecie się mieścić w 30 minutach na wypożyczeniu, to nie płacicie nic poza tymi 2 euro, ale można odstawić rower, poczekać 5 minut i jechać dalej właśnie za darmo. To na pewno się sprawdza. Te elektryki tutaj sobie świetnie na tych górkach radzą. No i robi to robotę, tak? Można oczywiście skorzystać z Lime'a, z Birda czy Bolta, bo ci też tutaj są. No więc sami zadecydujcie. Komunikacja miejska też jest na bardzo dobrym poziomie, ale na pewno wychodzi troszeczkę drożej, więc przemyślcie sobie to wszystko na spokojnie. No i sami podejmijcie decyzję, ale rowery Hit Planeta gorąco i serdecznie Wam polecam. No moi drodzy, most w Lizbonie jest niczym w San Francisco. Bardzo podobne kolory. Nie wiem jak z wielkością, bo w San Francisco nie byłem, ale ten w Lizbonie na pewno robi spore wrażenie. Zmierzamy do ostatniej atrakcji dzisiaj, a później powrót do naszej miejscóweczki w Algarve. To oczywiście dzielnica Algarve, dzielnica Albufeira to miejscowość. No to jeszcze chwila i zaraz zobaczycie z bliska to, co przed nami. Docieramy do ostatniej, chyba jednej z najbardziej słynnych atrakcji w Lizbonie, czyli militarnej budowli z 1520 roku, która u ujścia Tagu do oceanu stoi już, jak przed chwileczką wam powiedziałem, ponad 500 lat. Wygląda ona w ten sposób. Możecie ją teraz sobie zobaczyć w całej okazałości. Gdzieś tam w oddali słońce pomału, pomału będzie miało się ku zachodowi. My też pomału będziemy kierować się do naszego samochodu. No i później, jak już wiecie, do apartamentu. Piękne miejsce, na pewno można tutaj nie tylko zimą, ale i wiosną czy latem przyjść sobie po prostu odpocząć, posiedzieć i poobserwować, jak przebiega życie Portugalczyków i jak tutaj turyści pewnie tłumnie się zbierają. Taka ciekawostka, ta budowla powstała na jakby takiej wysepce na tej rzece Tag i tak właśnie się prezentuje.
No to moi drodzy, czas wracać do apartamentu. Do zobaczenia na miejscu. No moi drodzy, mamy za sobą pierwsze tankowanie naszego wypożyczonego auta. 28 litrów, 43 euro. Tyle to mniej więcej wyszło, no ale byliśmy na zachodniej części wybrzeża. No i teraz wracamy już z Lizbony, połowa drogi za nami. Idziemy jeszcze na szybkie zakupy. Wybierzcie się tam razem z nami.
No moi drodzy, wyjeżdżaliśmy jak było ciemno, wróciliśmy cali i zdrowi. Jak jest ciemno, więc teraz idziemy się ogarnąć i położyć spać. A więc dobranoc i do zobaczenia już jutro.